Matka jest jako pierwsza z dzieckiem i ona ponosi też wielką odpowiedzialność za to, kim to dziecko się stanie.
first with the child, and she's a great responsibility of what that child will be, will be based upon the way that mother starts that child
Ono stanie na tej drodze, po której matka będzie przyuczała je chodzić.
on the path that it must travel.
Matka otrzymuje od Boga odpowiedzialność za to, aby skierować dziecko na właściwą drogę.
Mother has the responsibility from God to place. Oh, a man like Moses, he, if I could credit anything to his character, it was because he had a God
Wiecie, człowiek taki jak Mojżesz. Cokolwiek chwalebnego można powiedzieć o jego charakterze, to zawdzięczał on to swojej darowanej mu przez Boga matce.
mother. You know, it was she that had prayed Jochebed, and it longed for this baby.
Jak wiecie, to ona, Jochebed, modliła się i pragnęła tego dziecka. A kiedy się urodziło, to ona właśnie niańczyła je i pieściła, a potem zrobiła dla niego arkę i umieściła ją w sitowiu, zaś jej biedne serce pękało z bólu.
And when he was born, she was the one who cooed him and cuddled him and built the ark. Her only little baby, and it was the, the most absolute chump that was in all the world.
Było to najmilsze dziecko, a przy tym była to najwybitniejsza para na całym świecie.
And how a mother likes any baby.
Matki kochają przecież każde dziecko, a cóż dopiero tego szczególnego małego jegomościa.
But to see this special little child. And then in her heart she knew that he was born for a purpose.
Ponadto ona czuła w swoim sercu i wiedziała, że on urodził się w pewnym celu.
And then to take him and place him into the very den of crocodiles, out into the river.
Mimo to jednak musiała zabrać go i zanieść na takie straszne miejsce do jamy krokodyli, puścić go na rzekę.
By faith she did that, knowing that God was able to take care of him.
Zrobiła to przez wiarę, gdyż wiedziała, że Bóg może się o niego zatroszczyć.
And to summonize the love of a mother and the action of character of her faith.
Uwydatnia to jej miłość macierzyńską i jej niezwykłą wiarę, która przejawiła się w czynie.
For faith does not place itself upon the shifting sands of what it can see.
Wiara bowiem nie szuka oparcia w ruchomych piaskach tych rzeczy, które można zobaczyć, lecz spoczywa wyłącznie na niewzruszonej skale wiecznego Słowa Bożego.
Faith rests solidly upon the unmovable rock of God's eternal Word. For by faith, says the Scripture, she did this.
Przez wiarę bowiem to zrobiła, mówi Pismo.
And faith can take its stand
Wiara potrafi zająć swoje stanowisko na skale, mimo że fale podmywają podstawy tej skały,
on the rock that the waves are beating the foundations out, and look straight into the face of death and know that it'll be just in a little bit.
i patrzeć śmierci prosto w oczy ze świadomością, że już za chwilę ona zapanuje.
Faith can look across the sea to him that said, I am the resurrection and life.
Lecz wiara umie patrzeć poprzez morze na tego, który powiedział: jam jest zmartwychwstanie i życie,
Fail to even hear the day.
nie zważając wcale na nacierające bałwany.
That's the kind of faith that Moses' mother had.
Właśnie takiego rodzaju wiarę miała matka Mojżesza.
She taught him and she reared him in the palace of Pharaoh,
Ona wychowywała go i uczyła w pałacu faraona, mówiąc mu, że on urodził się w pewnym celu, że Jahwe wysłuchał jej modlitwę.
teaching him that he was born for a purpose, that Jehovah had answered her prayer. And she, he could not have had a better teacher.
Nie mógł mieć lepszego nauczyciela niż ona.
That's What helped mold the character that Moses was?
Właśnie to przyczyniło się do ukształtowania charakteru Mojżesza.